Świat naprawdę poszedł do przodu. Ja nie chcę przytaczać jakichś tam faktów długości życia z okresu średniowiecza czy nawet początku dwudziestego wieku.
Mhm.
Naprawdę postęp jest niesamowity. To nie oznacza, że oczywiście wszystko jest dobrze. To nie oznacza, że powietrze mamy czyste, czy żywność mamy optymalną. Ale dostęp do optymalnej żywności, jeżeli ktoś tylko chce, to naprawdę jest i, i nie musi jeść od razu smażonych w głębokim tłuszczu i może sobie robić jedzenie na parze.
Mhm. Mhm.
Także to jest tylko dobra wola, zrozumienie sytuacji, które wpływa na zdrowotność po dwudziestu trzydziestu latach, głównie jeżeli chodzi na przykład o miażdżycę i o choroby serca i naczyń.
Mhm.
Także nie ma co narzekać, mamy pełne możliwości życia w zdrowiu, to naprawdę nie kosztuje wiele, wystarczy codziennie trochę pobiegać, a ci, którzy nie mogą biegać, to przynajmniej żeby poszli sobie marszem w miarę szybkim, a jeżeli ktoś nie może, to ćwiczenia na, nazwijmy to siłowni, czy nawet te ćwiczenia, które są związane po prostu z ruchem w łóżku, rehabilitacją, to, to jest jedna najważniejsza rzecz zdrowowieczności.
Mhm. Mhm.
Druga to odpowiednia dieta. A to jest tanie, bo jedną z głównych przesłanek to jest mało żreć, czyli co do zasady jeść mniej, czyli taniej, bo mniej zużywać pieniędzy na, na zakupy.
Mhm.